Siema, pokażę Wam, jak wygląda gaszenie Webasta. Teraz pracuję na pierwszym biegu i ja zrobię to z pilota i chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Tylko pokażę Wam chwilę, bo trwa samo wygaszanie około trzech minut, tak mniej więcej. Ja tylko Wam pokażę tutaj no, kilka sekund, kilkanaście powiedzmy, nie? Dobra, i teraz gasimy sobie Webasto z pilota. Samo Webasto zostaje wyłączone, choć nie do końca. Tam zapaliła się, nie wiem czy widzicie, pod napisem czerwona kontrolka, to jest, teraz się grzeje świeca żarowa, żeby dopalić pozostałości paliwa. I za chwilę włączy się wentylator. W zasadzie on cały czas pracuje tak naprawdę, tylko zwiększy obroty, żeby wychłodzić wszystko, nie? Poczekajcie jeszcze chwilkę. On zwiększy najpierw swoje obroty na dłużej, potem będzie stopniowo, stopniowo zwalniał, aż całkowicie się nagrzewnica wyłączy. O, już zwiększa, nie wiem czy to słychać na nagraniu będzie. I tak pracuje przez jakiś czas na zwiększonych obrotach, potem stopniowo sobie zwalnia, zwalnia, aż do momentu całkowitego jej wygaszenia. No dobra, to tyle chciałem Wam pokazać. Trzymajcie się, cześć.